Tak, tak, kochani, tak. Patrzymy na czosnek. I patrzymy na kochaniutką. Kochani, witamy Was serdecznie. Spotykamy się tylko na momencik, na krótką chwilkę. Co dzisiaj będzie w temacie? E, dzisiaj w temacie będą gołąbki. Kochaniutka odleciała. To już, tak.
Ryż gotowy.
To już kapusta, tak.
Kapusta naszykowana, gotowana.
No już, już, już szykujemy. Nie będziemy od podstaw ich robić dzisiaj, bo w zasadzie to chyba <laughs> zbytnio wam nie chodzi o przepis gołąbków y, takich tradycyjnych, tylko to będzie przepis gołąbków, gołąbków kochaniutkich. Dwa gołąbki robią gołąbki. A co kochaniutki w tym czasie? A kochaniutki w tym czasie pokażę wam, jak się przed tą cholerą z Azji zabezpieczyć. Że tak powiem brzydko. Nie będzie to środek, który, jak to się mówi, działa. No, kochaniutkiemu, kochaniutkiej pomaga, żeby spokojnie, zdrowiutko jakoś ciągnąć i jakoś tam te sześćdziesiąt plus jedziemy, jedziemy dalej. Nie będziemy mówić, że to przeciwdziała wszystkiemu, nie, ale pomaga. Pokażę wam fajny, fajny, ja nie wiem jak to nazwać, sposób, no tak, <laughs> na konserwację kochaniutkich.
Sposób na konserwację czosnku. Tak.
Konserwujemy się właśnie takim czosnkiem. To jest już półprodukt, kochaniutki będzie zaraz, ale kochaniutki będzie go obierał, bo na filmie będą widzieć tylko już takie półprodukty, kapustka, mięsko, ryżek, kochaniutka, yy, kochaniutki jest tu, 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 halo.
Ale to później.
Tam z drugiej strony kochaniutki. Dziewczyny, a, cii, nie, żadnej dziewczyny, bo dostanę w dziób zaraz. Kochani, spotykamy się dzisiaj wieczorem, nie wiem o której godzinie, nie wiem, nie wiem, nie wiem, ale chyba koło osiemnastej, tak, uda się coś, kochaniutka, coś tam.
Może wcześniej?
Umówiłem się z nią na osiemnastą.
Wiem, trzecia.
Teraz jest trzecia. No tak spróbujemy, może wcześniej.
Wcześniej chyba.
siedemnasta może tak?
Chyba że gdzieś pojedziemy.
Nie, pogoda jest dzisiaj piękna, fajna, fajna pogoda.
Nie? Z godzinkę?
Słoneczko.
Z godzinkę?
Yy... Ojejku, znowu mnie załatwiła, kochani.
Z godzinkę.
Aha, mamy taką smutną wiadomość. Wczoraj, <clears throat> wczoraj kochaniutka wyciągnęła mnie na spacer. No, pojechaliśmy w nowe strony. Wszystko było pięknie. Spotkaliśmy bociany. Pięknie. Dwie pary. Jedna para dziubała, druga para frunęła, a trzecia para później siebie dziubała.
W samochodzie i odleciałeś już.
Co robiły bociany.
Zgubiłeś wątek.
A, ale na koniec, nie, nie. Całą wycieczkę nam zepsuł pewien, ale to zobaczycie ten szczegół. Myśmy analizowali, czy go pokazać, ale pokażemy. Pokażemy z uwagi na to, żeby może będzie mniej takich przypadków u nas w kraju, bo naprawdę, zresztą, co będziemy mówić?
Cięcie.
Zobaczycie to y, krótki zwiastun tego filmu, który powstanie z tej wycieczki. Zobaczycie dzisiaj w trakcie y, online'u.
A reszta, no to co, to później wieczorem. A więc co, gołąbki kochane dzisiaj robimy, gołąbeczki. Kochani, to nie będzie przepis gołąbków tradycyjnych, nie będzie przepis gołąbków jakichś tam jakichś, tylko to będą dwa gołębie robiły gołębie.
To na.
No kochani, dajemy, dajemy, dajemy. A kochaniutki będzie was dzisiaj leczył. Leczył. Do wieczora, bajo kochani. Całusy. Aha, nie wolno całować. Łokcie, na razie.